Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj taka mała paczka do sprawdzania, kasowania błędów i tak dalej. Tutaj wtyczka z latarką niby. Tu jeszcze jest kabel do laptopa. No, tu się go wpina. I dzisiaj działamy z Passatem. Passat C C dwa tysiące dziesiątego roku. Tutaj tylko wezmę kluczyki. Tu już pobieram ten program do... O, coś się nie udało. Tu pobieram ten program do tego interfejsa. Mam nadzieję, że to wszystko będzie działać. A zaraz zobaczycie, co się stało. Patrzcie tu. O, jest. Patrzcie. Wyskoczyły tak. Wyskoczyła kontrolka od ciśnienia opon, od E S P, A B S. Poduszki już się wcześniej świeciły, bo to było przy praniu foteli. Był błąd nie usunięty, a fotele były wyciągane. Eee, świeci się kierownica e, i hamulec bodajże, tak? Jeszcze jest jakiś coś ze światłami. Także dzisiaj te wszystkie błędy będziemy sprawdzać, usuwać. Mam nadzieję, że to tylko jakiś czujnik A B S-u albo zacznie działa kostka i nic poważnego się nie stało. To jest auto dziewczyny i dzisiaj będziemy z nim działać. Również tutaj wymienimy jeszcze filtry, oleje, taki mały serwis tego samochodu zrobimy. Ja sobie już nim tam cofnę pod garaż, ten program się pobierze i przejdziemy tam dalej do działania. Dzisiaj dopiero ta paczka do mnie przyszła i to odebrałem. Także jeszcze nie wiem, jak ten program się do końca obsługuje. Wcześniej miałem taki malutką wtyczkę na Bluetooth do telefonu, ale to nie spełniało swoich jakichś tych, bo to nawet nie pokazywało e, większości błędów. Także tutaj już zajeżdżam do garażu i będziemy działać. Dzisiaj taka piękna pogoda, ale ma padać o piętnastej, bo chciałem rozsiewać nawóz, ale niestety chyba się to nie uda. O, brat już otwiera garaż. Wolny internet mam tutaj w garażu i to chwilę się będzie pobierać. Tutaj cyknę jeszcze zdjęcie sobie. Brat poszedł po filtry, oleje tam do swojego samochodu. Yy, przynieść to wszystko. Tutaj mamy jeszcze jedną paczkę do tego samochodu. Jest to zapasówka osiemnastka, sto dwadzieścia pięć na siedemdziesiąt na osiemnaście, tak? Tak.
Coś takiego. Praktycznie nówka opona z dwa tysiące szesnastego roku. E, jeszcze nie wiem, czy to było w ogóle jeżdżone, czy nie, ale wszystkie tutaj są. Wygląda tak jak nówka. W każdym bądź razie. A, ta, taka zapasówka trzy stówki kosztowała. Witam wszystkich po dłuższej przerwie. Tutaj mamy filtry, olej, Motula pięć W trzydzieści. Program zainstalowaliśmy. Właśnie jeszcze sprawdzają błędy. Zajęło nam to bardzo długo czasu, bo instalacja jest dość ciężka tego programu. Tego co wynika, to jest uszkodzony czujnik prawy tylni A B S-u i stąd te wszystkie błędy się wzięły. Spróbuję to skasować i zobaczę, co wyjdzie. I zaraz zobaczę, co z tym czujnikiem jeszcze się stało. Mam nadzieję, że uda to się dzisiaj wszystko naprawić i samochód wróci z powrotem do normy. Dobra, udało się usunąć błędy tam z poduszkami, ze światłami i z takimi innymi tam bzdetami. Zostało tylko tak jakby z tym czujnikiem A B S, od którego te wszystkie błędy wyskakują. Także ściągamy tylnie prawe koło i zobaczymy, co z tym czujnikiem. Przygotowałem tutaj miejsce na zapasówkę. Próbujemy ją tam włożyć. Oj. No i dobra, fajnie weszła się, zmieściła się. Poukładam te płyny jeszcze. Wróciliśmy ze sklepu. Tutaj mamy żaróweczki i czujnik A B S-u. Czujnik A B S-u. Tutaj, tutaj już podpiąłem, założyłem. Teraz go włożę. Tylko tam jeszcze, tylko jeszcze najpierw wydmucham. Włączę sprężarkę. Dobra, patrzcie to. Wszystko jest już ogarnięte. O kurde, aż ciężko zapalić, niech sobie chwilę pochodzi. Bo cały czas stał na zapłonie podłączony tam pod komputer. I tak, wszystkie błędy mamy usunięte, oprócz świateł, bo jedna lampa jest uszkodzona, niestety to trzeba wymienić. Tam nic nie będę już drutował. A tak, jeszcze udało mi się ogarnąć to, o co chodzi z tym ciśnieniem opon. Wystarczyło po prostu dobić opony tak jak trzeba i zaprogramować na nowo oto tym przyciskiem, przytrzymując go chwilę. Nie miałem do wcześniej do czynienia z takimi samochodami, ani w ogóle z czujnikami opon, także kurczę nawet nie wiedziałem i siedziałem dwie godziny, główkowałem, szukałem po internecie jak to zrobić i tak dalej, próbowałem usunąć to komputerem, nic się nie dało. W końcu napompowałem opony i popatrzyłem, że tu jest taki sam obrazek Jak na tym, jak był na liczniku. Przytrzymałem, zaprogramowało się i wszystko już jest ok. Także yy, brat teraz tutaj yy, wymienił filtr kabinowy. Zakłada teraz filtr powietrza. Już tutaj będzie nowy założony. I zaraz przystąpimy do odkręcenia tam osłony na dole. Spuścimy olej, zalejemy drugi. To już wszystko będzie gotowe i już samochód będzie zdolny do jazdy. Założyliśmy tutaj czujnik nowy od prędkości obrotowej koła, czujnik A B S-u. I teraz już wszystko jest ok. Nie ma żadnych tam błędów, wszystkie błędy się usunęły, tylko tak jak mówię, tutaj z jedną lampą od przeciwmgielnych yy, po prostu no, jest tam coś przepalone i tą, tą jedną wkładkę postaram się zamówić i wymienić i już powinno wszystko działać i nie będzie żadnych błędów. Także tutaj zaraz kartka już wypisana. Tutaj już jest, ten Passat ma tylko dwieście trzy tysiące przebiegu. Zalejemy motula i ten. I tutaj brat już filtr będzie zakręcał. Może tak mocno nie dociskaj, co?
A to jest lekko.
A, ustawiłeś, tak? Dobra. Dobra, to by było wszystko na dzisiaj. Później jeszcze sprawdzimy tylko stan oleju jeszcze raz. I na tym będziemy kończyć. Jeszcze posprzątamy to wszystko. Tutaj ogarniemy. Także jak komuś się spodobało, zostawcie suba, dzwoneczek, łapkę w górę. Pozdrawiam, cześć.